Dobry wieczór. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiejszy podcast jest takim szczególnym podcastem, szczególnym dla mnie, no nie będę ukrywał. Jest też takim podcastem jubileuszowym, bo kochani, dzisiaj mija 2 lata od kiedy zacząłem nagrywać podcasty, od kiedy przyszedł ten pomysł, troszeczkę już więcej upłynęło. Natomiast od 2 lat ukazują się podcasty. No nie ukazują się one codziennie, pierw ukazywały się przez 6 dni w tygodniu, potem przez 5, potem przez 7. Później była krótka przerwa związana z innymi obowiązkami, niecały miesiąc, no i znowu dalej jest kontynuacja tych podcastów. Bardzo Wam wszystkim dziękuję za to, że to nie tylko moje są podcasty, nie tylko ja się z tego cieszę, ale i też wiele osób, wielu słuchaczy cieszy się, bo pisze do mnie, wyraża wdzięczność, wyraża podziękowania, uśmiechy, radości, dużo życzeń, dużo oczywiście w tym wszystkim hejtu też jest, za to też wszystko dziękuję. No ale kochani, szczególny podcast, ale nie może braknąć Słowa Bożego, więc czytam Ewangelia Świętego Marka, pierwszy rozdział i wersety 14 i 15. Jednak po uwięzieniu Jana Jezus przyszedł do Galilei i zaczął głosić dobrą nowinę, którą przyniósł od Boga. Podkreślał, że już koniec czekania. Nadeszło Królestwo Boże, czas porzucić własne drogi i zaufać prawdom dobrej nowiny. Kochani, jest to Ewangelia Jezusa Chrystusa o Królestwie Bożym. Niektórzy są ze mną od samego początku, od pierwszego odcinka podcastów, ale możliwe, że nie pamiętacie. Właśnie pierwszy odcinek podcastu był o Ewangelii, był o dobrej nowinie. Przez te 2 lata tego nagrywania podcastów, no wiele się zmieniło. Wiele zmieniło się w formie, w nagrywaniu, w jakości. No, nabrałem troszeczkę doświadczenia. Oczywiście cała ta forma też różnie zmieniała się, wygląd. No, było kilka istotnych zmian. Mam nadzieję, że dużo z tych zmian było na lepsze. Mam nadzieję, że to dalej będzie gdzieś szło i będą się te podcasty też zmieniały właśnie na lepsze. Ale tak od tego zacząłem pierwszy podcast, właśnie od tej dobrej nowiny, od Ewangelii. I słuchajcie, przez te 2 lata wiele się zmieniło. Ja się zmieniłem, ja to się na pewno zmieniłem. W moim życiu tak wiele się zmieniło przez te 2 lata, że nawet nie myślałem, kiedy zacząłem nagrywać te podcasty, że to tak się zmieni, że też one pomogą mi w wielu kwestiach. Ale ja się zmieniłem, świat się zmienił, wszystko dookoła się zmienia, ale wiecie co? Ewangelia Jezusa Chrystusa o Królestwie Bożym nie zmienia się. Ona jest dokładnie taka sama. Ona jest taka sama dzisiaj, jak była 2000 lat temu. Kiedy Pan Jezus mówił te słowa, od Jego czasów to dopiero się pozmieniało. Ale Jego słowo trwa na wieki. Ta Ewangelia jest taka sama. A gdybyście sięgnęli do pierwszej księgi Biblii, do pierwszej księgi Mojżeszowej, inaczej księgi Rodzaju, tam też w ostatnim wersecie właściwie pierwszego rozdziału i następnych możecie przeczytać Ewangelię właśnie o Królestwie Bożym. No, od tamtego czasu jeszcze więcej się zmieniło. Ale wiecie, Pan Jezus dokładnie te słowa same powtarza, tą myśl, która wtedy była zapoczątkowana, przekazywał ją wtedy, kiedy On był, zostawił nam i dzisiaj my możemy przekazywać dokładnie tą samą myśl. Bo mimo to, że świat tak się zmienił, tak wszystko dookoła się zmieniło, ale to jest niesamowite, że Jego słowo się nie zmienia. Oczywiście weszło wiele osób, które próbują zmienić tą Ewangelię, którzy próbują powiedzieć swoją Ewangelię, ewentualnie część tej Ewangelii, skupić się tylko na części tej Ewangelii, co oczywiście nie jest tą Ewangelią, którą głosił Pan Jezus. Ale zostało nam to wszystko zapisane. Jeszcze raz powtórzę, tyle różnych zmian, ale Słowo Boga się nie zmienia. Przez te wszystkie lata powstawało prawo, różnego rodzaju prawo. Oczywiście to prawo mojżeszowe, ale nawet nasze prawa lokalne, państwowe. I one wciąż powstają, wciąż są jakieś udogodnienia, wciąż jakieś poprawki, nowelizacje. Ludzie dochodzą, że był zamysł dobry, ale okazało się w perspektywie czasu, że to niestety nie działa, więc chcieli to zmieniać i zmieniają to prawo i cały czas widać, jakie wielkie są luki w prawie. No i oczywiście dobrzy prawnicy potrafią to wszystko wykorzystać, no i wykorzystują, ale to zmienia człowiek, albo to ustala człowiek i dlatego jest tak wiele zmian, więc świat się zmienia i to prawo się zmienia. Ale prawo Boże, Słowo Boże zostało ustalone przez Boga i ono się nie zmienia. I to jest niesamowite. Więc co tam w ogóle mówić o tych moich 2 latach tutaj? Cały czas głoszę to samo słowo, tą samą Ewangelię. Można to sprawdzić. Ona się nie zmienia, chociaż wszystko dookoła się zmienia. Cieszę się, że się niektóre rzeczy zmieniają dookoła mnie, ale też bardzo cieszę się, że właśnie to słowo jest takie same, że Bóg nie zmienia się. Jeżeli coś powiedział, to taki jest w tym wszystkim konsekwentny.
A człowiek chociażby sam ustalił sobie najlepsze prawo, to nagle dochodzi do wniosku, że coś jest nie tak. I chociaż sam sobie je ustalił, to też sam potem sobie je łamie i nie potrafi wytrwać w tym, co przecież według jego zamysłu było dobre. Oczywiście człowiek to człowiek. No co, on nie potrafi wymyślić czegoś dobrego? No zdarza się, no nie? No ale właśnie, nikt inny też nie będzie wymyślał lepszego ode mnie. I tak niestety też dzisiaj człowiek próbuje zafałszować Słowo Boże. To właśnie prawo. Albo nie chce przyjąć, nie chce uwierzyć, dlatego że ocenia to ze swojego punktu widzenia, tej swojej marności po prostu, którą prezentujemy, że Słowo Boże też jest niedobre. Ale nic takiego. Kiedy popatrzymy na Słowo, na to wszystko, co się wydarzyło, ono trwa. Kiedy porozmawiamy z ludźmi, którzy poddali się pod to Słowo, no jest ich niestety coraz mniej. Z biegiem tych lat niestety coraz mniej osób chce poddawać się pod Słowo Boże, pod tą Ewangelię. Ale jeżeli spotkamy takich, to zobaczycie, że oni to samo twierdzą, co ci, którzy się poddawali kilkaset, kilka tysięcy lat wcześniej i delektują się, mówią, to jest to, to jest piękne. Wcześniej korzystaliśmy z wielu rzeczy, ale to jest piękne. Te wcześniejsze pomysły wydawały się dobre, były dobre, były dobre przez chwilę, a potem znowu oczywiście trzeba było je udoskonalać. Ale ze Słowem Bożym jest zupełnie inaczej. Ono jest piękne. Kochani, mnie to w ogóle zachwyca, jakie ono jest piękne. I Jezus mówi, to może być piękne w twoim życiu. Tu są niesamowite słowa, zresztą jak sam, wszystkie słowa Pana Jezusa niesamowite, ale ten przekład, z którego dzisiaj też czytam z Biblii Zaręby tak zwanej, kiedy czytamy, że podkreślał, że już koniec czekania, nadeszło Królestwo Boże, czas porzucić własne drogi i zaufać prawdom dobrej nowiny. Kochani, tak jak głosiłem 2 lata temu, tak jak głoszę za każdym razem, właśnie nadszedł czas, aby porzucić własne drogi, własne myślenie, własne zrozumienie i, kochani, zaufać prawdom dobrej nowiny, zaufać prawdom Jezusa Chrystusa. To naprawdę jest świetna nowina. Ja bym to nazwał świetną, przecudowną nowiną, a nawet, a nie dobrą nowiną. I nadeszła pora, kochani, popatrzcie, zobaczcie, jak ona jest wspaniała i jak jest niezmienna. Ja się cieszę z tego. Podcasty pewnie dalej będą kontynuowane, jeżeli Bóg pozwoli, będą się zmieniały.
Ale co do formy, co do wyglądu może, ale wciąż będą opierały się na Słowie Bożym, bo wiem, że to Słowo z całą pewnością jest niezmienne. Kochani, no więc odnośnie tych zmian też tutaj od razu dodam, wykorzystam ten odcinek. I tak, 2 lata minęły. Ja bardzo jeszcze raz dziękuję Wam za to, że jesteście ze mną. Dziękuję Wam za tą motywację. Niejednokrotnie już sam sobie myślę zbyt dużo tego wszystkiego, ale wiem, że są ludzie, którzy czekają na te podcasty, na te wiadomości, na te nowiny, więc motywujecie mnie też dalej do działania, do tej służby. Dziękuję Wam bardzo. Natomiast tak, tutaj też nastąpią zmiany, czy to już kolejne zmiany już następują. Pewnie zauważyliście, może już wczoraj, a może dopiero dzisiaj zwrócicie na to uwagę. Postanowiłem, że pod tymi podcastami nie będzie możliwości zamieszczania komentarzy. Będzie można dać lajka, ale nie będzie możliwości zamieszczania komentarzy. Nie dlatego, żebym nie lubiał tych komentarzy, przecież sam zachęcałem zawsze na końcu tych podcastów, abyście właśnie też komentowali. Natomiast widzę, że to niestety przybiera trochę zły obrót, że dość dużo, oczywiście powinienem się z tym liczyć, ale nie myślałem, przyznaję się, na początku, kiedy z tym startowałem, że pojawią się tak zwani hejterzy, oni będą wszystko hejtować. Ale to niestety zbyt dużo tego hejtu jest, zbyt dużo pokazywania własnych mądrości, a nie skupienie się na tym, co tu w ogóle jest powiedziane. Zaczyna być po prostu wielki bałagan. Ja też nie mam za bardzo czasu, aby sprawdzać te wszystkie komentarze i po prostu nieraz po kilku dniach dopiero do nich sięgam, a tam już jest pełno wulgaryzmów, obraźliwych tekstów, zaczynają się jakieś przepychanki słowne między komentującymi, więc nie zawsze to zablokuję w porę, a tak nie powinno być. To są podcasty, które mają pomagać w studiowaniu Słowa Bożego, w pewnym zrozumieniu. Ja nie mam zamiaru pokazywać, że jestem najmądrzejszy i znam tylko prawdę, ale też nie mam zamiaru tutaj kłócić się z kimkolwiek, w szczególności w formie pisemnej. Dlatego stwierdziłem, że nie będzie już komentarzy pod tymi podcastami. Natomiast oczywiście bardzo będę czekał na wszelkiego rodzaju komentarze, ale w innej formie. Oczywiście jest dostępne, są informacje, czy na koncie, na kanale YouTube, czy też na Facebooku, gdzie można znaleźć bez problemu adres e-mail, gdzie można znaleźć numer telefonu oczywiście i można tam wysyłać zapytania, komentarze, jeżeli ktoś chce, bardzo Serdecznie zachęcam, zapraszam właśnie do tej formy, bo chcę to też ograniczyć. Łatwo się pisze szybciutko nieprzemyślaną rzecz pod takim filmikiem, ale jeżeli naprawdę będziecie chcieli coś zapytać, ewentualnie zadać albo poprosić o nagranie jakiegoś materiału właśnie, to ci, którzy naprawdę będą tego chcieli albo będą chcieli coś więcej dowiedzieć, podyskutować, to wierzę, że napiszą do mnie e-maila, czy też poprzez WhatsApp, czy napiszą SMS-a, nawet tam jest numer telefonu, więc możecie zadzwonić. Ja chętnie porozmawiam, ale to z całą pewnością ograniczy tych hejterów, a to wcale nie przynosi, chociażby się wydawało, że algorytmy będą tam liczyć te komentarze. Mnie to guzik obchodzą te algorytmy, mnie nie o to chodzi. Tu jest mówiona prawda biblijna, prawda Słowa Bożego. Ja nie mam zamiaru komentować, dyskutować z kimś, kto nawet nie chce się podpisać, więc jest możliwość zadawania pytań, komentarzy, ale trochę w innej formie. Oczywiście serdecznie wszystkich zapraszam. Najlepiej, aby przyjechać do nas, do zboru, do Jarosławia, ulica Reymonta 5A, na nabożeństwo, czy też umówić się w tygodniu jak najbardziej, gdzie możemy się spotkać, porozmawiać. Do tego zachęcam, będę wciąż zachęcał tych w szczególności, którzy słuchają, a nie mają kościoła swojego, no abyście też przyjechali, odwiedzili nas, zobaczyli, że rzeczywiście jesteśmy kościołem, który opiera się o słowo Jezusa Chrystusa. Więc muszą być też pewne zmiany, po prostu, aby to wszystko uporządkować, kochani. Będziecie mieli możliwość komentowania, ale wierzę, że ci, którzy szczerze będą chcieli komentować albo pytać, bez problemu znajdą drogę. No niestety, muszę ograniczyć tych hejterów. No i tyle, może się oni upamiętają, a jeżeli nie, no to będziemy inaczej do tego podchodzić. Kochani, błogosławię Was, życzę dobrego wieczoru, dobrego studiowania Słowa Bożego, bo przede wszystkim to ma pobudzić Was do tego, abyście sami też studiowali, czy też studiowali w grupach, a nie tylko opierali się na tym, co ja tutaj przedstawiam. Dobrej nocy.